Siema moi drodzy, muszę wam coś ważnego powiedzieć, a dokładnie dwudziestego września o godzinie dwudziestej zero zero na kanał Palion wleci film, w którym powiem wam wszystko, co się wydarzy na dwa miliony subskrypcji. Dlatego w tym momencie wbijaj na kanał Palion, subskrybuj go i lecimy jak najszybciej po dwa miliony, żeby jak najszybciej ta niespodzianka się ukazała. Na tym filmie również wam powiem, kiedy wyjdzie pierwsza piosenka z nowym teledyskiem, a piosenki nie było z teledyskiem prawie już rok, dlatego Palion wraca. Bądźcie wszyscy dwudziestego września, kanał Palion dwudziesta zero zero i subskrybujcie. Olek do mnie dzwoni! Do mnie dzwoni Olek, moi drodzy, mam nadzieję... I Bolo! Mam nadzieję, że mają jakieś fajne nowinki, moi drodzy. Jak wiecie, już zobaczyliśmy miasto kolorowo i chcemy jak najwięcej zarobić kolorków, bo to jest waluta, tak jak u nas to jest zielone, u nich są... No nie, no nie wytrzymam, będą... Ja nie mogę, dobra, zaraz zejdę, no. Dobra, no idę mi otworzyć, bo nie wytrzymam, no patrz, niecierpliwi. No spokojnie, przecież wiem, słyszę.
Możesz ogarnąć tego dzieciaka, bo mnie już denerwuje.
Co?
Ja chcę zarobić, ja chcę zarobić.
Ja też chcę, ja...
Od rana mnie męczy, żeby zarobić i zarobić i zarobić, ale jak chcecie, to mogę wam dać zarobić.
Mam tylko jednego, ja chcę zarobić swoim.
Bolo, czy ty chcesz kupić ten czerwony sklep taki, że tam możesz sobie wynająć swój?
Yy, no to jest to dobry pomysł, ale żeby to zrobić...
Ej, be... i będziesz sprzedawać stanowiska komputerowe, nowy biznes, Bolo, na dwa miasta.
Do, dosłownie, dosłownie, Sigma style, nie?
No i dobra, ja też będę chciał, ja Palion Style'a muszę, muszę zarobić na Palion Style'a tam.
No nie, ale czemu?
Czemu?
No będę miał konkurencję, panią, nie rób tego.
Ty.
Ale nie, nie, wiesz co, to nie będzie konkurencja, bo to będzie odzież, a ty będziesz miał elektronikę, a ja elektroniki nie chcę.
No ale, ale, ale będę konkurencja, bo ty jesteś popularniejszy.
<laughs> Ale, ale, do, ale to nie tak, to tak nie będzie działać. Jeżeli ktoś chce, będzie, będzie chciał ciuchy, to kupi u mnie, a jeżeli ktoś będzie chciał laptopa na przykład, no to kupi u ciebie, to nie będzie zależne od tego.
Yy, tak?
No tak, tak to będzie działać, bo więc tym się nie przejmuj.
Oby, oby.
Więc i tak warto, i tak warto. Olek, czy masz jakichś ludzi, co chcą dać nam jakieś zadania, żeby zarobić?
No, oczywiście, że mam takich ludzi. Ej, szczerze, tak szczerze, to dużo osób się zgłosiło, że chce tutaj przehandlować troszeczkę rzeczy.
O, i może jeżeli wykonamy dla nich zadania, to bardziej nam, nas będą lubić po prostu.
Olek.
No, bez przesady z tym lubieniem, ale...
No co? Powiedz, że tak będzie.
No to prawda, będziemy mieli nowe kontakty, a ty, Olek, powiedz mi, jak ty zarabiasz pieniądze?
Co chcesz, Bolo? Jestem, po... wiesz, jaki mam zawód w tym mieście?
No, od rodzi... Od ro...
Ej, czekaj, czekaj, czekaj!
<clears throat> Banan.
Eee.
Nie spoileru!
<laughs> Banan.
Sam jesteś
Banan.
Banan, banan.
banan! Sam jesteś banan!
Banan. Od rodziców, od rodziców.
Bananek, ej, dlatego taki żółty jest banan.
Je...
No, banan. Od rodziców ma pieniądze, Leon tak samo.
<laughs> Sam jesteś banan!
No.
No, a nie?
No ja jestem zawód syn. <laughs>
No, no, <laughs> no właśnie.
Albo, pajon, pajon, pajon. Albo nie banan, tylko banan.
Baran! Baran! <laughs> Baran!
Balanie.
No i dostajesz banana kolorowo.
Widzowie, a wy, wy, ja otworzę sobie Palion Style'a w tym kolorowie, a wy wbijajcie na Palion Style, zamawiajcie sobie nowe rzeczy.
Co zrobisz?
Niestety maskotki Leona i Olka musieliśmy na razie przerwać, bo chcemy, żeby były jak najwyższej jakości, ale będą niedługo.
Tak jest!
Ej, Bolo teraz się cieszy pewnie, że nie ma maskotek Olka.
Przerwać maskotki, bo znaczy, Leona Jelka. Przerwać je na zawsze.
No i tak twoich nie kupuję.
Ale będą, będą, także widzowie zerkacie i pamiętajcie, że na dwa miliony subskrypcji na kanale Palion będzie coś wielkiego. Już niedługo się dowiecie, już na dniach.
A co to będzie?
No nie mogę właśnie zdradzać, ty też nie wiesz, ty też nie wiesz.
No daj spoiler, no daj delikatny, daj delikatny spoiler.
Nie mogę, nie mogę.
A, a wiesz co powiem widzom?
To jest ciekawe, co?
Że ja wiem, co to będzie, oni nie wiedzą. <laughs>
Może wie, może wie, widzowie, ale dlatego subskrybujcie kanał Palion, dwa miliony subów i lecimy z tym. Dobra, chłopaki, lecimy do kolorowo, kolorowa.
Dobra.
Dobra, tylko czy...
Kolorowo, kolor.
Gdzie ci, gdzie ci ludzie na nas czekają, co?
Yy.
Nie no, trzeba ich poszukać, bo nie mam, nie, nie umówiłem się z nimi konkretnie, więc będzie trzeba pewnie pochodzić po tym mieście.
Aha. Te miasto jest tak gigantyczne.
Ale bardzo dużo osób chce.
No dobra, no to genialnie, ja, ja jestem za. Czyli robimy jak najwięcej zadanek. O, zielony! A to zielona chyba jest, tak, to jest chyba ta dziewczyna.
Ty, zostaw ją. Bo powiem Mai, powiem Mai, powiem Mai.
Ruda też. No przecież, kurczę, nic nie chcę od niej. Dobra, eee, hmm, gdzie są jacyś ludzie?
Palion, palion, a czemu nie chcesz ze mną porozmawiać?
Ja nie mam dziewczyny, Bolo. Możesz ty pogadać, ty nie masz dziewczyny.
A pogadaj, pogadaj.
<laughs> Ale już, już zrobił ci zdjęcie, chcę cię sprzedać.
Co mam... Mam z nią pogadać?
Patrz, uważaj, uważaj.
Serio? Co ty robisz? Co ty robisz, ty?
Jest, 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 jest. A?
Co ty mi robisz za zdjęcia?
Ile mi dasz, ile, ile kolorków dostanę?
Ale pokaż. No przecież ja tylko co? Pokaż, pokaż jak to wygląda. Przecież ja tylko stoję, no i nic więcej.
Yy, no stoisz. No, no i git, no i wystarczy.
Byś musiał mnie jakoś bardziej przyłapać, wiesz?
Mm,
Na
Dobra, ja z nią pogadam.
niestety.
przykład... Teraz, Bruno, teraz!
Nie, to ona, ona mówi hello palionowy tylko, więc to nie jest ta.
A.
Może ona?
Co ona mówi?
Nie, hello palionowy, to nie ona.
Też nie, też nie.
Może te dzieciaki? Nie, oni mi się witają. Siemanko, siemanko młodzi, siemanko.
Oni mają gdzieś.
Widzowie, jeśli nie wiecie, to musimy zbierać kolorki, żeby odblokowywać miasto.
Oni w mieście.
Czyli musimy odblokować nowe budowle dzięki tym kolorkom, dlatego musimy z Bolem zarobić.
Tak jest. Ej, dobra, musimy się zapytać kogoś i nie będę miał czegoś do zrobienia, no bo po prostu ja nie mam w ogóle kasy.
Tak, musimy znaleźć taką... O, może ten?
Cześć!
Nie, on nie chce.
Nie, nie ten.
Mi się wydaje, że
Szukamy, no jest dużo tu. Ten nie. Ten nie.
musimy pan iść na ubocze miasta.
Gdzie ty, gdzie ty idziesz?
Dobra, no nie, szukamy, no szusz.
Chodź, główną, główną chodź.
Szukam. O, może ona? Nie, hello palionowy, nie, nie, nie.
Nie.
Może ona? Nie. Może on? Okej. No nie, no szukamy, szukamy, spokojnie. O!
Co?
Nie. Szukam, szukam.
Ej, ten!
Znalazłem! Ten!
Ten?
Co?
O! Okej, czekaj. No hej, potrzebowałbym dzisiaj staka śniegu. Bolo, to jest easy!
Eee, kurde.
Dostaniemy za to pięć kolorków! Pięć kolorków dostaniemy za to.
Dobra, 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 robimy to.
Przecież tu jest zima, tu jest zima obok.
Tak, śniegu?
Tak, patrz, ale będziemy, ale dzisiaj zarobimy.
Ale...
O, Bolo!
<coughs> Ej, dobra.
Ale będzie zarobek.
Ej, tu jest kolejny!
Gdzie? Pokaż.
On chce robić interesy ze mną.
O! O nie. Dobra, ja ci nic nie mówię. Nie, chodź, Bolo, to zaraz, to...
A co on, co on powiedział?
Nie, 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 nieważne, nieważne, Bolo. Na razie nie... Na razie lepiej nie, wiesz, na razie lepiej nie.
Aha. Aha.
Na razie...
Chodźmy zbierać ten śnieg.
Ciekawe.
Tak, pozbierajmy...
Dobra, idę po śnieg! O.
Pozbierajmy sobie... Co to jest?
Wow.
Co to jest?
Co to było?
<laughs> On zginął!
Ale przygrzmocił. <laughs>
<laughs> Dobra, no sam pozbieram ten śnieg. Nie musisz mi pomagać, ja pracuję ciężko teraz. O, odśnieżymy ten...
No ale ja nie będę ci patrz, patrz, Pepe, patrz.
Co?
Ja się położę tutaj.
I jeden kolorek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dwudziesty, trzydziesty.
O kurde.
Panie kolorku mam. Nie zabieraj.
Ja nie mogę, no i ty masz tyle pieniędzy, ale ja nie chcę, ja ciężko...
Panie, poczekaj!
Ja cię... Co?
Bo ja chcę też zarobić, nie, poczekaj na mnie!
No ja kopię, ja kopię, spokojnie, przecież dam ci też
No.
A
śnieg.
Dobra, ja nie mam łopaty, jak mam to wykopać?
masz... Ej!
Nie, nie masz łopaty?
<laughs>
Nie mam łopaty, panie, daj mi.
<laughs> Jak nie masz łopaty? Mam jedną.
Wykop mi, proszę.
<laughs> Wiesz, że to jest jeden stack?
Olek! Olek, dasz łopatę.
O.
No, za jeden kolorek.
Ostatni, no nie mam więcej.
No to co, deal?
Dobra.
Dobra, dawaj, dawaj, proszę, proszę.
Mam już szesnaście ponad, dobra.
Muszę zarobić.
Proszę bardzo.
No, dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki.
Masz łopatę? Masz łopatę?
No.
Zarobiłem właśnie jednego kolorka. <laughs> Easy.
Co ty gadasz?
I ktoś mi powie, że jestem bananem.
No jesteś, no jesteś.
Ej, ale panie, tu nie ma tyle śniegu.
Nie jestem!
Jest, przecież zobacz sobie na lewo, ile tam jest śniegu.
Ale to my staka nie zrobimy z tego chyba.
Zrobimy, pewnie, że zrobimy.
Myślisz?
Pewnie, że tak. Ja już mam, ja już mam gdzieś ponad połowę staka, ja już mam ponad połowę.
Dobra, zobaczymy. A ile?
O.
Okej, okej.
Ej, Pepe, chcesz trochę śnieżek? Łap. Łap, przyda ci się, przyda ci się, przyda ci się, przyda ci się.
No czemu marnujesz śnieżki, które są cenne? Widzisz, przeszkadzasz nam, bananie, baranie.
Ej, żaden banan i żaden baran.
<laughs>
Ej, mam!
Wypraszam sobie.
Dobra, robimy następne.
Mam tyle.
trzydzieści dwa już mam. Dobra, tutaj dajemy następne.
A jak nawalam tutaj.
czterdzieści osiem już mam. Dobra, ostatnie kopanie.
Produkty.
Ostatnie kopanie mi zostaje. <clears throat> Let's go.
Przestań! To moje śnieżki!
<laughs> Nie, bo moje pozbieram je.
Nie kradnij mu śnieżek, my ciężko pracujemy, żeby zarobić kolorki.
Zostaw mnie!
Też ciężko pracowałem.
Ja nie mam pieniędzy!
Mm, a, kiedy?
Ja chcę otworzyć biznes!
No teraz łopatę sprzedałem za jednego kolorka.
Ciężko pracowałeś rodziców, tak?
No oczywiście, wiesz jak ciężko być dobrym synem, tym najlepszym?
Dobra. Dobra, mam staka, jest! Mam staka, bolo, jest git.
Ja też, ja też, ja też już mam, ja też już mam.
Pomóc ci?
Mam, ja już mam, ja już mam, powiem, ja już mam.
Czy już masz? A, no to, to, no to git, to idziemy. Ale zarobimy, ale
Fiu.
Zarobimy pieniądze,
zarobimy.
Ciekawe ile dzisiaj zarobicie kasy.
pieniądze.
No ja nie wiem, ile ludzi będzie chciało z nami biznes, ale moi drodzy, zarabiamy kolorki, żeby odblokować miasto, tak?
No.
Odblokujemy miasto, zapoznajemy się z nowymi osobami, nowe kontakty, nowe możliwości, pamiętajcie. Nowe kontakty, nowe możliwości.
No tak plus minus obstawiam, że z osiem dziesięć osób chciało z wami chyba biznes robić jakiś.
O kurde, jak dużo.
Co, tak dużo? O
Ja cię
No.
kurde.
kręcę. Dobra, zielony i daję ci... Mam! Let's go!
A ja mam czy nie?
No możesz kliknąć, ja już nie mam więcej śnieżek. dziesięć, mam dziesięć kolorków.
Yy.
Ohoho! Jeszcze potrzebuję pięćdziesiąt cztery, mogę, mogę widzowie Palion Style'a zakładać tutaj.
Dobra.
Patrzcie, jaki ładny, będę miał na dziedzińcu, ale Bolo ma lepsze miejsce na sklep.
Jest. Yy, gdzie?
No, Bolo ma o wiele lepszy.
Bolo ma genialne, Bolo ma genialne miejsce.
No widzisz, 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 chłopie.
Ja nie mogę, jakie genialne miejsce na sklep.
Idealne.
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, nie?
Ej, dobra. Kurczę, no to będzie coś pięknego.
Będziesz miał Bolo swój sklep, ja będę miał tutaj. Dobra, szukamy... A, Bolo, chodź, bo tamten fioletowy coś chciał od ciebie, od ciebie, nie ode mnie.
Co?
I tylko, tylko ty możesz u niego zarobić, niestety ja nie mogę.
Co chcę, co chcę? Ale co, ale jak to?
Bolo, kliknij sobie w niego.
Czekaj, czekaj. Co ty gadasz?
Potrzebuję nielegalnej broni minigun, ale płacę trochę więcej.
E, no jak my nie...
Ile?
A Bolo, ty masz trylion minigunów, on ci da dziesięć kolorków.
Oj, dziesięć będzie. Ej, dobra.
Oddaj miniguna, masz w domku, więc gitara.
Myślisz?
Serio, oddasz mu minigana?
Czy to jest
Eee, dobra.
On, on to zrobi?
warte tylu kolorków?
Ciekawe, czy to zrobi.
Dam ci jedenaście kolorków.
Ej, je, jeżeli wyda to na kolorki, to mu bardzo zależy. Widzowie, Bolo i Minigun to są nierozłączne osoby, nie?
Bolo. Co? Bolo, ja chciałem ci dać jedenaście!
Zrobił?
Dziesięć, dziesięć, yy, piętnaście.
Ja nie mogę, to ile ty już masz? Ja cię kręcę, ja mam dziesięć.
Ale się sprzedałeś.
Ja cię kręcę, Minigana dał Bolo za kolorki.
No. Piętnaście, piętnaście.
Co jest gra... Ej, co... Co tu się dzieje?
To.
Patrz to.
To.
Poczekaj, ale nie, już, już się ruszyli. Ale dziwnie stali, co to było?
No nie wiem.
Dobra, tu nic.
Ej, dobra.
Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Szukamy nowych osób.
Yy, tutaj może, czekaj. Nie.
Czekaj, może ten? Nie.
Kto by chciał zrobić biznes? Halo? No nie ma nikogo.
Czekaj, gdzie kto chce zrobić biznes? Płacimy, czy dajemy fajne rzeczy? Może tu w środku ktoś będzie chciał.
To chyba nikt. To chyba nikt, powiem.
Nie.
Chodźmy na dół.
Dobra.
Mi się wydaje, że, że jakiś może...
Szukamy. Szukamy, szukamy biznesu.
Może jakiś brązowy.
Szukamy biznesu.
Dzień dobry. Ej, biznes!
Mm, który?
O, biznes! Hej, ogarniecie mi około pół staka maków, bo muszę zrobić bukiet dla dziewczyny.
O kurczę.
O, pół staka maków.
Y, maki?
Yy.
A co to maki są?
Dobra. To są czerwone kwiatki.
No te czerwone kwiatki.
Ja, widzisz, nie, on nas, on, oni nas będą uwielbiać. Oni nas będą uwielbiać. Musimy wyjść poza, musimy wyjść poza.
Mm, no dobra.
To nie jest ten kwiat, to jest róża. Musimy wyjść poza wioskę. Czekaj, bolowy, lećmy sobie elegancko.
No to ja tam może lecę do tego, z, jakby, nie?
Tak, jakby oczywiście.
Ej, co jest? Bugowałem się.
Maki! Są maki! Ale...
No ale tutaj nie zdobędziecie tak dużo.
O kurde, pół staka, no jest to trochę...
Ej, daj, no jak my to zrobimy? Dobra, dawaj.
Haha, haha,
Jeszcze bolo musi... No nie
Olek, ty nie zbieraj!
utrudnię wam, utrudnię wam!
kradnij nam! Ej, on nam utrudnia,
Olek, Olek!
Sprzedam wam za jednego kolorka.
nie?
Wypadł!
Chyba nie, chyba nie.
To się nie
<laughs>
Dobra,
opłaca.
Jeden za jeden kolorek.
Bolo,
Dobra, Bolo.
To.
tam na drugą, tu jest polanka, tu będzie mnóstwo maków.
Pajon, tylko jeden z nas będzie miał maki.
Nie, no patrz ile ich, patrz ile ich tu jest, zobacz!
Ej, to patrz, ty!
Uuu, wioska.
Ja nie mogę, ile maków.
Przegapiłeś dwa, przegapiłeś dwa, pajon.
Ty, ale tu jest trylion tych maków, stary, to jest mnóstwo.
No to kurde, też mi tutaj coś podaj.
Patrz, ile tego jest.
Dokładnie.
Dobra, biorę, biorę wszystko.
Jeden, dwa. Nie!
Yo, ile tego jest!
Ja mam cztery, a ty?
<laughs> dwadzieścia dwa.
No to co?
No Bolo, kop te maki.
Jak to się
No przecież nie widzisz tych maków, ile tego tu jest?
To pajon. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, będę miał, będę miał, będę miał, będę miał, będę miał, będę miał.
Też będę miał, też będę miał, co
Bolo, jak
Będę miał, będę miał, będę
ty?
chcesz, to mogę ci pomóc.
miał.
Pomóż mi, pomóż mi.
Dobra, Bolo, pomagam ci, bo już zebrałem swoje.
No, ja mam trzynaście.
Ja mam sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Piętnaście.
Dobra.
Mamy, mamy, mamy.
dwanaście, trzy. Dobra, mam dla ciebie, Bolo, piętnaście.
Ja też mam dla ciebie, też mam.
O, dajcie, dajcie, oddajcie.
Chodźcie, spotkajmy się przy tym ziomeczku może.
Ja za tobą.
Albo w centrum, ja nie wiem, gdzie to było, tu chyba.
Gdzie to było, panie? Dobra, tutaj. Na rynek, na rynek, nie?
Jestem...
Chyba.
Chyba ja jestem tu, jestem tu. Dobra, trzymaj, ile potrzebujesz?
Eee, eee, jedenaście.
Tu masz dziewięć ode mnie.
No żeby mnie nie okradli, dobra.
I...
Czekaj, mam problem!
Jeszcze Olek ma chyba.
Mam problem!
Ej, gdzie to było?
Ale...
No jaki ty jesteś słaby!
No, co jest? No nie mam fajerwerek już.
Nie dość, że... Nie dość, że banan baran to słabiak.
Ej.
Ej, baran, baran, baran.
A panie, a gdzie to?
<laughs>
Banany.
Masz, bolo.
Nie mogę.
Bolo, proszę.
E, dzięki, dzięki, dzięki. O.
Jeee, zarabiamy!
Ej! Ale mam dużo, dobra, ej, gdzie to było?
Nie wziąłeś ich.
Muszę dla dziewczyny, jasne, ogarniemy ci. Dawaj te kolorki. Pyk, mamy kolorki. piętnaście już kolorków mam.
Mm.
Yes, go, ale będzie miał dwa staki dla dziewczyny, czy stak dla dziewczyny kwiatków, nie?
Dwa bukiety.
No, no i patrz, i ta osoba, ta osoba będzie nas uwielbiać.
Jest!
To jest podróba Kuby.
Mam już dwadzieścia, mam już dwadzieścia.
dwadzieścia. Ej, w ogóle gdzie jest Antek i Kuba? Jak ja ani razu nie widziałem w tym mieście.
No ja też.
No i bardzo dobrze.
Oni się ukrywają, czy nie, nie, nie przychodzą tutaj?
Właśnie dobre pytanie, bo, bo ja ich nie widziałem dawno.
No i nie
No też właśnie, nie wiem.
Właśnie.
interesujcie się tym tematem, nie wasz interes, gdzie są.
Może oni? <gasps> Jest, mam!
Co?
Siemka potrzebuje szesnaście marchewek do zupy, pomarańczowy, Antek! To jest podróba Antka.
Yy, skąd my weźmiemy marchewki?
A kolejny, mały Antek. Marchewki, marchewki, no to jest akurat, my na Palionowie nie mamy marchewek akurat, więc <laughs> musimy znaleźć jakąś wioskę.
No. Kurczę, no. Szukamy wioski, pan, wracamy.
No tam, gdzie maki się zbierało, była wioska.
Gdzie?
Gdzie?
Tam, gdzie maki zbieraliście, tu.
Tu jest wioska!
Maki? O, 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 ale nie będziemy mieli we dwóch tyle marchewek.
Bolo! Bolo! No nie, no we dwóch wątpię.
Ale macie pecha, to nie...
Dobra.
A jest farma.
A ile, ta, ile tam było? Ile tam było trzeba? Ale marchewek!
Nie, panią daj mi, proszę!
Woo!
No nie, nie marchewki.
A ile potrzebujemy?
O, tu jeszcze są.
Masz, bolo.
Ile potrzebujemy marchewek?
Zerki. Nie.
Tam było dwanaście, szesnaście?
Ej, mam dużo.
Ja, ja, ja mam stak dwanaście.
Chyba...
Ej, ja mam trzydzieści pięć.
Ej. Ej! A co ja bym chciał dziesięć na przykład marchewek, to wtedy macie więcej hajsu?
Ej, dobra, ale ja bym położył tym villagerom, żeby mieli, tak szczerze.
No tak.
Może, wiesz, ale może się przydać, znowu tu przylecimy.
Ja nic nie kładę. A w sumie racja, w sumie racja.
Ja bym, ja bym, ja bym je posadził, żeby potem na...
Inwestycja, nie?
No, inwestycja, potem, wiesz, jak on znowu będzie chciał marchewki do zupy, to znowu możemy zabrać sobie
<laughs>
No.
stąd, nie?
Wiemy, gdzie są. Także no.
Dobra, czyli lecimy do marchewkowego zupiarza.
Wracamy.
No i dajemy mu.
Zupiarz.
A gdzie on, gdzie on był?
Przy pomarańczowym domku.
Gdzie to było?
Jezu, tu jest tyle tych budynków, że ja się gubię.
Który?
Chyba go widzę.
O, Olek pamięta, na pamięć.
Czekaj, gdzieś tutaj on był, nie po...
Gdzie on był?
Nie, to było gdzieś tutaj, no.
O! Chyba to on.
Tu, tu, tu. Tak, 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 tak.
Jeee, szesnaście marchewek. Mamy następne kolorki, już mam dwadzieścia. Ale kozacko, dwadzieścia mam już.
Ile? Ej, za, za, za szybko zarabiasz te pieniądze, nie podoba mi się to.
Ej, no brakło mi jednej marchewki do żeby znowu wziąć. Dobra, nie.
<laughs> Było sadzić?
<laughs> Nie, wątpię, że on będzie chciał dwa razy. Mi się wydaje, że możemy wykonywać to zadanie tylko raz.
No.
Eee, mm, dobra, szukamy dalej. Nie wiem, ile było osób. Czekaj. Zupa, kwiatki dla dziewczyny, Minigun, cztery osoby.
No.
Cztery osoby były.
Cztery.
Cztery osoby, szukam...
Yy.
Co to jest za miejsce?
Nie wiem.
<gasps> Nie byłem tu ani razu, o kurde.
Ogród. Ale fajnie.
Jakaś świątynia. Fajne, fajne.
Nie wchodzimy tam.
Okej, nie, nie.
Fajnie tu macie ogólnie.
Jeżeli nie, no w sensie ogólnie jest to ogromne, tak szczerze, naprawdę podoba mi się to miasto. Jest takie totalnie inne niż Palionowo, takie gęste.
No.
Dobra, szukamy dalej ludzi.
Takie jak zupa, nie?
Jak, zu, jak, jak zupa.
<laughs> Jak żur.
Ej, chodź tędy może.
Chodźmy tu.
Tu, tu, o.
I w lewo.
Jest!
Ej, kobel!
Eee, witajcie, potrzebuję pilnie staka cobblestone, pomożecie? No pewnie, Bolo, że pomożemy, nie?
Ej, Olek. Olek, masz kilów.
Dobra, Olek, przesuń się, Olek, przesuń się.
A bo daj, ja mam, dobra.
Mam kill of efficiency pięć do
Olek,
Olek, przesuń się.
sprzedaży za...
przesuń się, bo muszę...
Ej, nie niszcz tu!
No muszę...
Ej!
Co?
No nie niszcz mi miasta!
No muszę pozbierać kobla dla kolegi.
No to odleć se, a nie mi miasto niszczysz!
Ale czemu nie?
<laughs>
Wy jesteście...
A co mi zrobisz?
Wy jesteście normalni jesteście?
Wiesz to.
Ej, puszczaj mnie, puszczaj mnie!
Nie. O, dzięki.
Nie kop tego, proszę, no bolo, nie!
Staka, potrzebujemy staka.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Spalę ci domek!
Potrzebujemy staka, Bolo, potrzebujemy staka.
Kopu, kopu.
Spalę ci domek!
Kopu, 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 kopu.
Staczka dla kolegi i kolega będzie nas,
No.
Puszczaj!
brązowy kolega będzie nas uwielbiał.
Puszczaj!
Nie dasz koledze zarobić w bloku?
No co ty mi się tak wyrywasz, no?
Puść, puść, puść!
Nie. No dobra, dobra, przestamy, no.
Przestań!
Dobra.
No dobra, no to napraw mu to, bo się,
Napraw to!
Ale co?
bo się jeszcze nasze Oleczkowy popłacze nam się jeszcze tutaj.
No dobrze, dobrze, mogę, mogę naprawić, ale wiesz. Jesteś burakiem.
No, jak byś się czuł, jakbym ci domek... Ja jestem burakiem?
Czy to
Jesteś burakiem.
Ty, ty jesteś bułakiem.
żarty, Olek, chodź tu, to żarty, kolego mój.
Ale to nie jest fajne, ja wam domków nie niszczę i palionowa.
No wiem, no wiem, to żarty, no.
Dobra, powiem, skąd bierzemy kobla?
No trzeba jakoś, tu jest cobblestone, poza wioską już można brać.
O, to już nie ma wioski, nie?
Dokładnie.
<laughs> Tu, tu jest ściana, stąd wykopmy.
O!
Tylko staka trzeba, to jest mega dużo.
Dobra, dobra, dobra. To jest dużo, to jest dużo.
No.
Tu się wkopmy i tu kopiemy.
Trzy, cztery.
Mogę wam pomóc za...
Chociaż nie szybko zbieram.
No bo ty masz dobre kilo, weź.
Dwa kolorki.
Jak ja szybko kopię!
Ile już masz?
<laughs> Weź pół staka.
A ja mam piętnaście niestety.
<laughs>
Bolo, wykopię ci pół staka za jednego kolorka.
Dwa razy wolniej. Dobra, daj.
Ale szybko kopię!
Deal.
Będzie kolorek, będzie
Deal?
Deal.
Mam już.
kolorek.
Masz już, to mi daj, to mi daj.
Proszę, ale najpierw kolorek jeden.
Eee, mam!
Daj.
Mam staka!
Jak mi zapłaci, to ci dam.
Mam staka!
Ej, jak ci co? Oddaj mi kolor.
No jak mi zapłaci, to dostaniesz zapłatę, no co?
Ale scam.
Nic nie dostanie, powiem.
<laughs> A co da dałeś mu? Dałeś, masz staka?
Powiem, nic nie dostanie, głupek.
<laughs>
Zostaw mnie!
No ej!
Wypadł stąd! No ej!
Nie, zostaw mnie!
A nie potrafisz tak zrobić. <laughs> O ty.
<laughs>
<laughs> Jednak potrafisz. Ej! No co ty robisz?
Ej, ja też chcę. O, dzięki za kobla.
Ty trollu.
Będzie więcej.
A, brakuje mi dwa teraz!
O! Kolejny deal chcę tu robić.
Ej, ja mam cztery, palion, masz.
Dobra, idziemy najpierw do deala z cobblestone'em. Czekaj, bo zniszczyłem mu podłogę.
Palion, palion, a wiesz, jak ci brakuje, to tu jest, nie?
No. No tak, właśnie tak, od razu zabrałem, tak pomyślałem.
No. No i git, no i git.
Ej, gubię się, gdzie ja jestem?
Ej, gdzie to było? Gdzie? Ej, bo tam prosto, do góry.
Na pewno?
Chyba tu w lewo, chyba tu w lewo, no tak mi się Dzień dobry.
A, tu jestem brązowy, tak, tu jestem brązowy. Siema!
Panie brązowy.
Ile zarobicie za to?
No pięć.
O, jest.
Ej, mam dwadzieścia pięć już.
Bolo, jeden kolorek dla mnie.
Ja e, ten, bo nie mam.
Jak nie masz? Przecież palion!
Ej, Bolo, ty, ma, ty masz już trzydzieści kolorków, tak?
Mama mi dzwoni, czekajcie.
No weź, no był deal.
<laughs>
No, no, to...
Bolo, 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 bolo.
Dobra, wiem, że to wiem, wiem, wiem. Dzięki. Co tam, co tam, Olek, u ciebie?
Jeden kolorek, no pomogłem ci.
Ale rzuciłem, rzuciłem ci.
Gdzie rzuciłeś?
To nie, nie widziałeś? No tam leży.
No ja wiem, że mam trzysta takich kolorków, ale chyba potrafię z...
No właśnie, to po co ci ten jeden?
Ile? Ile przystaki?
No żeby zarobić, żebyście mnie nie nazywali bananem.
Przystaki i ci jednego szkoda, ty skąpcu.
<laughs> Jeszcze baran, banan, skąpiec.
<laughs> Ej, chodźcie, tutaj był jeszcze ziomeczek, chce z wami chce deala zrobić.
A ten? Ten też chce!
Ej, ile?
Co?
O kurde, patrz.
Ile kasy?
Ej, dobra, dwadzieścia diamentów.
Dwadzieścia diaksów. Ej, to jest nie do zrobienia akurat.
No ja mam na Palionowie diaksy i bym mógł to
Aha.
Ej, ja mam te.
ogarnąć. Ale ja bym to zrobił, Bolo, i tak bym to zrobił, chociaż, chociaż jedna osoba z nas, bo nas będzie, będą nas lubić, będziemy lubiani w tej wiosce.
No ale jak my dwadzieścia diaksów zdobędziemy, panią?
No kurczę, musimy zdo... musimy... Wiesz co? Ja mam szczęście? Nie mam szczęścia na kilofie, byśmy mogli wykopać szybko.
Kurczę.
Eee, idziemy na Palionowo w takim razie. Dobra, ja przylecę.
No dobra, no to...
Ja zabiorę, ja... poczekajcie tu na mnie, ja zabiorę. Wielki powrót, jestem, chłopaki, z diamentami.
No, szkoda, że ja nie mam diaksów, bo bym zrobił kolejnego taskę.
No nie, no nie miałem, nie miałem dużo, mam dwadzieścia wziąłem, Bolo. No ale dobra, i tak, ale
Kurczę, no.
Kolorki.
patrz, będziemy mieli teraz tyle samo pieniędzy. Jezu, aż mi żal, dwadzieścia diaksów to jest dużo.
No ale będziesz miał pięć kolorków, to jest więcej warte.
Tak?
No za diaksy nie kupisz sobie sklepu, a tu kupisz.
trzydzieści kolorków, jest! No w sumie tak, diam diam diamenty tu nic nie znaczą, tak szczerze, no.
Cześć, głupie. Ej, w sumie mnie dogoniłeś.
Masz trzydzieści też?
Ale za większą cenę, no tak, no oczywiście.
Ej, a Dave nie ma, Dave nie ma nic.
Ej, chodźcie!
A tak jest biedy.
Chodźcie za mną.
Dave ma pięć.
Ej.
A co to jest? O, ale ładnie! Tu widać cały ten port pod, pod ten, gdzie, gdzie dostarczałem jedzenie i tak dalej.
Kurde. Ej, no. Ej, Olek.
Co?
A otworzysz mi biznes za trzysta y, kolorków.
Za ile?
<laughs>
Za trzysta kolorków. Jak się zwróci, to się zapłacę.
No to...
trzysta kolorków to potrzebujemy, żeby rodziców wy, wy ten zobaczyć.
<laughs> Nie dam się oszukać! Ty
Ej, faktycznie.
trzysta kolorków.
oszuście jeden.
Ej, zobacz, jakbyśmy musieli dużo zadań zrobić, żeby zobaczyć w ogóle się z rodzicami Olka i Leona, nie?
Ej, no, to prawda, to prawda.
Tu ziomek chce deala.
Ten?
A nie, tak, ten.
On chce deski, tak?
Ej, gdzie? Yy, drewno. Ej, dobra, to są deski, fajne, masz
Czekaj.
Nie, nie, nie!
siekierę? Mają siekierę.
Mam.
To chodź tu.
No p -p palion!
Ej, ale to nie te deski, Bolo, to nie będzie to.
A, no niestety.
A, sorry, to są te deski.
Nie, no palion!
To są te?
No nie będę ci tego robił, spokojnie.
O! Ej, a musimy drewno kopać, co ty nam chcesz
Nie wiem.
No, chodź, polecimy do lasu.
nas... Co ty nam robisz, Olek?
Ja ci wykopię to szybko, bo to jest sekunda.
Dobra, dobra. To, to.
Dobra, wykopiemy te drzewka, są tam niepotrzebne, ich tu jest za dużo.
Gdzie ty jesteś?
Przed, przed wioską dosłownie, przed tęczą.
A, że tam, no, ty głupie to jest spalono.
No, bo te drzewka mnie denerwują, bo to jest tak gęsto. I tutaj pomożemy troszkę miejsca zrobić.
Dobra.
<clears throat> Kolego, a pozwolenie na wycinanie lasu masz?
To. Oczywiście, że tak.
Proszę ukazać dokument.
Ale ty jesteś... I słyszysz to?
Ja mogę napisać dokument zaraz.
Co?
Słyszysz to? To jest wredota, to jest wredota.
To jest wredny.
Jaka wredota? Niszczysz teren przed moim miastem!
Wredota, wredota po prostu.
Ale nikt nie zobaczy, tylko ty to widzisz.
To tylko parę drzewek, no proszę cię, no.
Nie mów nikomu i będzie git.
No.
No dobra, no nikomu nie powiem, ale tak by dziwnie.
Bolo, mamy! Gdzie jesteś?
Jestem, jestem, już mam też.
O, chcę suma. Ciekawe, czy ktoś będzie chciał suma za...
O, i czekaj. Ja mam staka już.
Mm, kolego, a za...
Mam, mam.
Mam suma!
A... No nie, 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 nie. Palion,
Patrz!
Ej, mam.
Mam suma.
kartę łowiecką masz?
O, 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 ale fajny.
Ja cię kręcę, wziąłem, mam suma, on się dusi.
Glonojad.
No jakie on ma,
<laughs>
Ej, wrzuć go do
jakie on...
Glonojad.
Ej, on ma, ej, on ma oczy jak bolo, widzisz to?
fontanny. Ej, ej. Ej, faktycznie, nie wyzywaj mnie.
Ej, dobra, jesteś glonojadem dzisiaj, Bolo.
Chodź. Wrzucimy go do fontanny.
<laughs>
Wrzucimy go do fontanny.
O, o, będzie. Patrz, mam dla ciebie suma, no i co?
Ty.
Dawaj pięć tych, tych kolorków.
Ej, ale to jest ładnie.
Nigdy w życiu. Kartę łowiecką masz za łowienie ryb?
Aha. Nie, ty, ty go słyszysz?
No, Olek jest jakiś mega dziwny.
Ty donosiciel, byś donosił na wszystko, tak?
No jesteście u mnie, tak? Więc ja dbam o moje
Mhm.
Nie chcesz nam, nam dać zarobić, buraku.
miasto i będę tutaj...
No właśnie.
I balanie.
No ale nie...
I, i skopcu.
<laughs>
Ale wiecie, co jest najlepsze?
Olek, ty nawet... Masz tu jakiś biznes? Pewnie masz jakieś nielegalne biznesy tu.
Nie, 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 nie. Wiecie, co jest najlepsze?
Ty, gdzie to było? Tam?
Yy,
Gdzie to było?
Ej, co to?
yy, zgubiłem się.
Patrzcie na to. Ale spadek!
Co? Gdzie?
Jo!
O Jocie!
Tu można... Ej! Nie!
No może... No. To Bolo był.
Nie, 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 nie.
To był Bolo.
Zgłaszam, idę na policję i zgłaszam, że prawie,
To był Olek.
Nie, ale to był Bolo!
prawie spowodowałeś zabójstwo na mnie.
Nieprawda!
Musimy policję.
Masz dowód?
Pomóż mi.
<gasps> Niszczysz mi miasto?
O.
Dobra, gdzie... Czekaj, gdzie to było?
Chodź za mną.
Czekaj, no chyba dojdę tam, nie?
No ten, tędy?
A może on coś sprzedaje? Nie.
Nie, nie sprzedaję. No niestety, dobra.
Który to był? Jaki, jaki to był kolor ten? A, to było...
To był...
Fioletowy.
O Jezu, po drugiej stronie on był.
No.
On był totalnie po drugiej stronie, ten fiolet.
Ja już go w ogóle nie pamiętam.
Ja nie mogę, tu gdzieś.
Zginę.
Tu to było. Nie, to jest pomar... Tu będzie gdzieś, czekaj. O, o jest, mam, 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 mam.
Dlaczego?
Dawaj mi to!
O! Dzień dobry.
Pyk! Bolo...
I pyk pięć do kolekcji, trzydzieści pięć zielonych.
A, to też sobie zebrałeś, dobra.
Znaczy, żelków.
Eee, jest taka drewno, da się zrobić. Jasne, zrobiliśmy to! Dobra, czy jeszcze ktoś coś będzie chciał od nas, czy nie?
Yy, czekaj.
Ym...
Yy.
Dobre pytanie. Możemy sprawdzić, a jak nie, to nie.
No, poszukajmy.
Ja nie nie.
Mamy...
Marchewki zebraliście, śnieg zebraliście.
Mam trzydzieści pięć kolorków. Może ona?
Ja też, ja też. Ej,
Ale chyba wszystko
Nie.
ogólnie to dużo, dużo kasy dzisiaj, nie?
już zrobiliście, teraz tak myślę.
Wszystko? Tylko trzydzieści pięć kolorków?
Wszystko.
Bolo.
No mi się wydaje, no co więcej, ale wiesz, muszę mieć trzysta na mój biznes.
Nasza dzie nasz dzienny zarobek to trzydzieści kolorków?
Czyli, czyli ile ja trzysta zarobię w sto dni, czy ile?
Nie no czy...
Czy w dziesięć?
<laughs> W dziesięć dni.
No nie mogę, no już...
W dziesięć.
Wiecie, no możecie się dogadać, jak Bolo ci odda swoje kolorki, no to otwierasz Palion Style dzisiaj.
No...
Mm, chyba nie.
<laughs>
<laughs> Bolo, ale Bolo mówi, że jestem konkurencją. A może on?
Chyba nie.
Kurde, a każdy kolor był? Brązowy był.
Nie wiem, nie wiem. Ej, tam nie byliśmy.
Brązowy był.
No czekajcie, no kobla zebraliście, zebraliście minigun, maki, drewno, diam...
Ej.
wszystko chyba już.
Cześć, no chcesz coś zrobić? Znaczy, no dobra.
No nie, nie chcą nic od nas, Bolo. Kiedy my ten biznes założymy?
Kurde, no, ja nie wiem.
Kiedy oni znowu do nas przyjdą i powiedzą: o, chłopaki, dajcie nam ogarnąć rady, coś się...
Ej, dobra. Ja chyba robię reklamę. Olek, mogę tu dać ogłoszenia gdzieś na scenę.
<laughs>
Bolo, ty jeszcze nie ma, ty jeszcze nie, ty nie masz jeszcze tego sklepu nawet.
Zrobię co chcę. Będę chłopakiem na posyłki, zrobię co będą chcieli.
Ale to, a po, policzmy, jaki brązowy był, fioletowy był, pomarańczowy był, żółty był.
Był. Fioletowy.
Co jeszcze było?
Fioletowy był.
Ta zielona dziewczyna coś ten?
Był.
Nie, zielona nic.
Fioletowy był na moście.
Ona do mnie nie dzwoniła.
Ej, zielona dziew... Zielona dziewczyna nic nie chciała.
Nie, nic, nic a nic.
Ej, właśnie.
No ja cię kręcę, czemu ona nic nie chciała?
No dobra, no chyba nie zarobimy.
Ej, co to?
Ej, co to?
Aha, to jest... Ja bym tu... Ej, ej, zielony! I to jest dom, ja to chcę kupić też.
Ej, ale nie masz tyle buraków.
No ja muszę zarobić, muszę zarobić na to. Będę miał własny dom i to jeszcze w takiej pozycji, patrz!
Pokaż.
Od razu na wejściu.
Ej, faktycznie. Co za burak?
Ja chcę ten dom. Ja chcę ten dom, proszę, ja chcę ten dom.
Nie, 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 nie.
I zrobię sobie moją główkę tutaj, na dachu.
Proszę.
<gasps> Czy to będzie genialne, widzowie? Ja muszę więcej zarobić, muszę więcej zarobić, bo inaczej nie wytrzymam.
Nic takiego nie zrobisz.
No przecież... I Bolot ten czerwony kupisz i zamienisz go na tęczę.
Ja kupię, ja kupię jakiś, jakikolwiek.
Ten czerwony domek będziemy mieli obok siebie.
No, ej, dobry pomysł.
I będziesz miał czerwony sklep i czerwone, no przecież to jest genialne. Dobra.
Ale z Dave nie będę miał co kupić. <laughs>
<laughs> No nie, no pewnie jeszcze jest tu więcej rzeczy, tylko nie sprawdzaliśmy. Tu jeszcze jest ten blok do kupienia w ogóle. Więc najwyżej Dave się wprowadzi tu do bloku. Widzowie, zarobiliśmy trochę i będziemy na pewno jeszcze jakieś zadania wykonywać. Powiedzcie mi, czy mamy odkryć jakieś sekrety tego miasta.